Krystyna Loska to jedna z najpopularniejszych prezenterek telewizyjnych wszechczasów. Jej stylowy wygląd, nienaganna dykcja i charyzma przez lata wzbudzały zachwyt telewidzów. Na szklanych ekranach gościła przez ponad 3 dekady. Trudno uwierzyć, że 83-letnia dziś spikerka musi utrzymywać się ze skandalicznie niskiej emerytury. Dostaje marne grosze. Krystyna Loska przeszła na emeryturę ćwierć wieku temu, po 33 latach przepracowanych w Telewizji Polskiej. Prezenterka przez cały okres kariery zawodowej cieszyła się dużą popularnością i uwielbieniem telewidzów. Niestety, atmosfera panująca w studiu na Woronicza skłoniła ją do podjęcia trudnej decyzji. Dziś jej życie nie wygląda tak, jak sobie wyobrażała. Krystyna Loska zrezygnowała z pracy w telewizji w 1995 roku, niedługo po 58 urodzinach. Jak przyznawała w licznych wywiadach, nie czuła się już na siłach, by rywalizować ze znacznie młodszymi gwiazdami i spędzać długie godziny w pracy. Czasy, w których święciła triumfy, były dla niej wyjątkowe. Współpracowników traktowała jak własną rodzinę. Nic dziwnego, że w momencie, w którym przyjaciele zaczęli przechodzić na emeryturę lub zmieniać pracę, Telewizja Polska przestała być dla niej miejscem, w którym czuła się najbardziej komfortowo.